Tu każdy jest, jest, po prostu jest, a czy jest sam, oto jest pytanie. Wydaje nam się, że jesteśmy z innymi ludźmi, lecz jest to złudne patrzenie na świat, bo w rzeczywistości jesteśmy sami, że sobą w innej odsłonie i tacy, jakimi jesteśmy, taki kawałek rzeczywistości należy do nas. Dla uwaga.tv.